Chcesz, możemy nagrać jeszcze raz.
Pieprz... Poczekajcie, mam pomysł. Nie, bo...
Jeszcze raz.
Nie, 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 kuźwa, co ja zrobiłem? Nie, bo to, to będzie za długo trwać.
Trudno. Los tak chciał. Jedziemy.
Ale to będzie za długo trwać, no, Michał.
No to co? No to trudno.
To ja to skracam, pieprzę to.
No to podzielisz to na dwa.
Dobra. Ciekawe jak!
Normalnie. Przetworzysz to na jeden filmik, a potem przedzielisz to na dwa.
Fajnie leciałeś. Byś był w czołgu, tak, taki, taki wiatr.
Niczym Małysz, niczym żyła. Śmiej się jak żyła.
<laughs>
Ach jo, ach jo, ach jo, ach jo, ach jo. O kur...
Coś się cholera nie wyszło.
No tak bardzo mi cholera nie wyszło. Aż mi się wydaje, że się nie zrobię jednak w ciula. Bariera? O, dziękuję. Waku! Waku, co ty, przepraszam ciebie, myślisz, że ty robisz?
Co?
What do you think you're doing?
What do you think you're doing?
Tak serio.
Kuźwa, zgwałciłem.
Co zrobiłeś?
Zgwałciłem płot.
<laughs> Pozwól, że tego nie skomentuję.
Dobra.
<laughs>
What the fuck you think you're doing?
Płotofil. Ty płotofilu.
Dobra, to będą dwa odcinki. Pieprzyć się.
Fuck this shit.
W ogóle jest włączony guzik? Jest, dobra. Bo myślałem, że cały czas mówimy sami do siebie.
No, jak takie nienormalne osoby.
Zaczekaj na mnie. Come back! Come back!
No, I will not come back. Jak to jest, że ty masz jeszcze Armagedona tą barierę, ty jeszcze tego nie użyłeś?
<laughs> Czekam na odpowiednią chwilę.
A wiesz, że ona może nie nastąpić?
Spokojnie, ja cię dogonię. Ja, ja mam, ja mam skille. Człowiek.
Ta, i się okaże, że twój wielki rewanż się okaże jeszcze większą klęską.
Nie, spoko.
Nie wiesz, może byłoby uczciwie, gdybym dał ci wygrać.
What the fuck you think you're doing? Spieprzaj. Nie, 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 nie toleruję czegoś takiego. Ja muszę z tobą wygrać czysto, polity.
Jak to jest zabawne, że ty poza nagraniem ze mną wygrywasz, a przegrywasz na nagraniu.
Mam cię kurwa zabić?
Klątwa let's playera, to już nie jest zależne ode mnie. Nie, ale faktycznie przegrałem z nim i to ostentacyjnie.
Trzy razy.
<clears throat> I on pewnie wrzuci zrzut ekranu na koniec. Tego, że wygrał.
Tak, wrzucę.
A byliśmy mniej więcej w takim samym ustawieniu jak teraz.
Nowy rekord! Świetnie!
Kurde, zaś bym pojechał w prawo.
Nowy rekord! Świetnie!
Nowy
Zaś bym pojechał w prawo.
Masz orgazm.
rekord! Świetnie!
Pan Gaduła ma orgazm?
I dalej będziesz to trzymać, weź, że to człowieku upuść.
No to ty upuść swoje. Kur...
<laughs> Haha, jaki frajer. Zrobić tak samo jak w poprzednim odcinku.
Jezu.
Ej.
Co ej?
Wiem, co będę musiał.
Zbyt duża wiązanka. Oucia. Jej, jadę w dobrą stronę.
Wow, <laughs> postęp.
Wow, normalnie szok.
Postęp.
No, there is a progress.
Rzuciłem ci tam minę, więc jakby co, to masz surprise.
Widzę.
Mieliś otworzyć okno.
Że ja otwarłem. <clears throat> A ty je zamkłeś.
Kurwa, właśnie widzę.
<laughs> Zagupek.
Wytniemy to.
Nie.
Tak.
Nie wytniesz tego. <clears throat> Jak ty to wytniesz, to ja się smoknę.
Ty gnoju. Nie mów, że ta...
<clears throat> Tak.
Ja pierdolę.
Tak jak najbardziej. Twoje przeczucie okazało się prawdą.
A wezmę ci tu jebnij.
A se pierdolnij kloca.
<laughs> Ja se pierdolę.
<laughs> A se pierdolnij kloca na drodze. Niau.
Coś ci nie wyszło?
Jej, nie trafiłem w bramkę. Jestem niczym Polacy. W piłce nożnej minąłem się z bramką.
<laughs> Jak to cię rzuciło, ty? Jak to mu rzuciło, stary?
Ja lecę niczym Robert Mateja. Ciekawe, czy ktoś pamięta, kto to był Robert Mateja.
What the fuck you think you're doing?
Nie kradnij mojego tekstu.
Stary, żeś poszedł do góry.
Zawróć.
Całe życie mnie nie pal.
Całe życie miałem P.
Pyk.
Kiedy miałem dziesięć lat, to pierdolnął we mnie Fiat.
To jest dobre, dobre.
Zostaliśmy zniszczeni przez internety, więc wybaczcie nam.
Internet.
Internety? Pozdro dla mojej klasy ekonomicznej.
Dla mojej nie. Nie lubię.
Ty jesteś na gastronomię.
O.
O, wrypałem się w płot. Nie jestem jak Wałęsa, nie przeskoczyłem przez płot.
Mm-hmm.
Czemu jesteś tak daleko ode mnie? Znowu?
Nie, chciałem po prostu zrobić... No dobra.
A co ty chciałeś zrobić?
Nic, nic, nic. Pójdź do mnie tą. Pójdź, zmijmy to za sobą.
Ba!
Hey! Come back! Come back!
Gdzie to poszło?
No, frajer. Ja zgłaszam to na reklamację, nie?
No właśnie.
Ła!
Tak samo jak ostatnim razem. Jezu, ja naciskałem dwójkę cały czas, a nie Q.
Zapowiadamy pochmurną pogodę. What the fuck you think you're doing?
Zapowiada. Dwie na raz. Serio? Ale co możesz... A, to jest dopiero piąte okrążenie.
Hmm.
Szybko nam to idzie.
No. Coś czuję, że to będzie z dwadzieścia minut ten odcinek.
No to co? I piątka miała też dwadzieścia minut około.
No, rzucimy. Nie, X pięć miała piętnaście, czternaście.
dwadzieścia. Nie wierzysz mi?
Ale to się...
Nie wierzysz?
Nine!
Nie wierzysz mi, pajacu? Nie wierzysz mi?
Nie masz wiary?
Zamknij mordę wąski. O fuck, zabłądziłem.
Ja też. Czemu ty mówisz zabłądzić akurat wtedy, jak ja błądzę? To mi się udziela. Ty mnie sabotujesz.
E, tam Andrzej, pierdolisz.
Czemu ty posłałeś tą rakietę? Jak ja jestem za tobą?
Bo, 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 bo nie mam... O, widzisz, rozpieprzyło. Będziesz mieć przeszkodę teraz. Rozpieprzyło antenę. Jesteśmy w kosmosie i rozwalamy tutaj e, na rzeczy NASA.
Łamiemy prawa grawitacji.
What the fuck you think you're doing, man?
I don't know what the fuck am I doing, ale jakoś chyba w te pytajniki nie trafię już. O! O! No popatrz, jak...
Mamo!
<laughs> Tato.
Mamo, kurna, wyrzucam wszystko, co mam. O matko jedyna, nie!
<laughs>
<laughs>
O matko i córko. A, jeszcze!
Tylko, że mnie nie dosięgniesz, idiot. Down.
Kurwa.
<laughs> Nie wyszło.
Sprawa się rypła.
<laughs>
Cały misterny plan w pizdu.
I wylądował.
No i wylądował.
Zmienię nazwę i Megamy na X pięć.
O, pierd...
Żeby nie było pierwszego odcinka, żeby był normalnie X pięć.
Nie było tam odcinka pierwszego.
Nie ma? O, to fajnie.
I'm fucking good. Ciekawe, ile my tych odcinków nagramy.
Z Tonkara coś czuję, że dużo, chociaż nie wiem jak to...
No, dopóki nam się wszystkie możliwe plansze nie skończą.
No właśnie, no to będzie dobre, no tak, wszystkie te plansze zagram. Razem z pachołkami, że będziemy rozwalać pachołki.
No, to będzie też pasjonujące trzy dupy. Jak ja poszedłem. Tak samo jak właśnie ja się zdetonowałem. To będzie tak zajebiste. sześć dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć okrążenie. siedem dziewięć.
Zboczeniec.
<laughs> Przedziwnie coś.
O, fuck!
Ło. A, ty się wrypałeś, a ja byłem tak blisko.
A...
Niej.
Mikuś. Mój piesek. Nie wiem, czy go słyszycie, no chyba nie słyszę.
Nie. Za cicho jest.
No teraz już będziesz.
Why are you so far beyond me? Nie wiem, pewnie źle to powiedziałem. Nieważne. Czy ja się wrypałem w tą chmurę, prawda?
A, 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 a Robert patrzy, a Robert patrzy z góry.
Samobójca. Żałosny samobójco.
Take it, man.
Nie wywlekajmy, wiesz, życia prywatnego na nagrania.
No. Odbije się to. No.
No, będziesz cierpieć z tego powodu. Jezu, sytuacja się odwróci, teraz ja mam Armagedon, ty masz barierę.
Mr
Czemu?
What the fuck you think you're doing?
Jezu, jak on daleko już za mną.
<laughs> To chol po cholerę trzymać ten Armageddon zamiast na sprint.
Emocje gasną. No bo chcesz się je przydupić.
No, no nie wiem kiedy.
Tak, tak.
Człowieku, patrz jak jestem daleko. Człowieku, weź z tego wywal ten cholerny...
Bądź grzeczny i zaczekaj na mnie.
Spieprzaj, nie.
Nie chcesz mnie zdetonować rakietą?
Nie. Wolę wygrać, nie będziesz pieprzył, że przegrałem z Rudym.
Teraz byś przegrał z transwestytą. Zresztą oficjalnie i tak przegrałeś, to jest rewanż.
A tam, Andrzej. Marudzi.
I tak przegraj z Rudym.
E tam Andrzej.
I to jest na nagraniu.
E tam Andrzej.
I to o trzy setne sekundy jeszcze.
E tam Andrzej.
Poniosłeś tak spektakularną klęskę.
<laughs> Czemu ta chmura jest w ziemi? Aż taka mgła, jak podczas Tupolewa?
W trzydziestej sekundzie słychać strzały.
W dwudziestej minucie.
A w dupie to mam!
<laughs> Kuźwa, jakie jolo mi zrobił chłopak.
<laughs> Jolo. <laughs>
<laughs> Coś ci zabłądziła w życiu rakieta.
Ja ich pozwę, oni mi trefny towar sprzedali.
What the fuck you doing in my life, man?
Oni mi sprzedali ten trefny towar. Nie.
O ty gnoju.
Teraz się może ze mną wygrać.
Oho, pewnie na siebie rzuciłem. Jestem geniusz.
Tak, na siebie.
Ja pier, jaki ze mnie geniusz. A mówiłem w pierwszym odcinku, że z tą rakietą jest tak, że jak na siebie trafiasz, to na ciebie trafia. <laughs> Myślałem, że tarczę będę mieć. Fuck it.
Ta gra nie da ci tego, czego ty chcesz.
Fuck.
Ta gra da ci to, czego potrzebujesz.
What the fuck you doing in my life?
O, doganiam cię, wreszcie!
Ja akurat w ostatnim okrążeniu. Przypadek? Nie sądzę. No pieprzcie się z tym gnojstwem. O, dzięki.
<laughs> Proszę, proszę cię bardzo.
Dzięki, wiem, że na tobie mogę, wiem, że na tobie mogę polegać.
No, też cię kocham. <laughs>
Ty gnoju, nie wierzę. Ostatnio okrążenie.
Mistrz trollingu.
Idź panu w trzy dupy.
Prawda, że to takie piękne? Psz, psz, psz. Ram, pam, pam. Pararararam.
Spierdzielaj. Moja pierwsza pozycja.
Tarara.
<laughs> Nie!
O tak.
Nie! Ty gnoju. Mm, przegrałem.
Again.
Idź pan. O.
Co, jeszcze raz?
Nie, już koniec. Muszę się ogarnąć.
Nie, to jest niemożliwe. Wybaczcie. <laughs> Ludzie, on ma ból dupy. Ma ktoś maść na ból dupy? Serio się pytam.
Was.
Przegrałeś... Nie dość, że przegrałeś z transwestytą, to jeszcze z Rudym w pierwszym odcinku.
Oga! O ja pierdzielę, dobra, koniec. O, muszę się... O, o, o.
Okej, on się teraz rozciąga, żeby nie było skojarzeń.
Dobra. Do, dobra. Zamknij się już, kuźwa. Dobra, okej, kończymy. Na razie. Ci się tu włączało.